Podcast napędza biuro tłumaczeń Diuna. PRZEtłumacze. Podcast o tłumaczach, tłumaczeniach i językach. Witam Was bardzo serdecznie w podcaście PRZEtłumacze. Dzisiaj naszym gościem jest ekspertka od języka włoskiego. Powszechny stereotyp mówi, że jest to jeden z najprostszych europejskich języków do nauczenia się. Ale oczywiście diabeł tkwi w szczegółach. Małgorzata Jodłowska opowiada o tym, jak to jest nauczać włoskiego, tłumaczyć filmy z włoskiego i ogólnie pracować jako tłumacz związany z tym językiem. Posłuchajcie.
Małgorzata Jodłowska, lektor i tłumacz języka włoskiego.
Mówi się, że włoski to jest jeden z języków europejskich, którego najłatwiej się nauczyć, to prawda?
Nie, absolutnie nie. To są jakieś miejskie legendy, które nie wiem, kto rozpowszechnia. Włoski nie, czy od razu nie wiem co rumuńskim. Natomiast jeżeli chodzi o porównanie do francuskiego, do hiszpańskiego, włoski ma najbardziej złożoną gramatykę. Więc jest to język, w który trzeba włożyć sporo potu, wysiłku, trudu, żeby go opanować dobrze. Na poziomie rozmówkowym można go opanować oczywiście w ciągu 2 miesięcy, ale to nie o to chodzi.
No, porozmawiajmy o tłumaczeniach, o takim branżowym. Jeżeli ktoś chciałby zająć się tłumaczeniem z języka włoskiego albo na język włoski, no to rozumiem, czekają go lata ciężkiej pracy?
I tak i nie. Znaczy ja uważam, że do tłumaczeń trzeba mieć po prostu serce. To jest jedna rzecz. Oczywiście jak do wszystkiego. Natomiast no, przykro mi to mówić, trzeba mieć też bardzo dobre wyczucie języka polskiego. Jedną z rzeczy, które są tragiczne, jeżeli chodzi o tłumaczenia, to jest robienie tak zwanej rybki, czyli tłumaczenie słowo po słowie, dosłownie, tak jak idzie język. Więc trzeba się wykazywać jakąś taką pewną elastycznością językową. No i sporym poczuciem chyba estetyki też. Ja się zajmowałam głównie filmami, tak żeby to wyszło mi z szuflady. Dawno, dawno temu myślałam, że pójdę w literaturę, ale jakoś nie wyszło. Zajęłam się nauczaniem, czyli niesieniem, no cóż...
Kaganka oświaty.
Wiesz, dzisiaj to już przypomina bardziej kaganie co światy, ale no trzymajmy się słowa kaganek. Więc tak naprawdę po pewnym czasie już weszłam w filmy. Już weszłam w filmy z włoskiego na polski, robi się to też szybciej po prostu.
Tłumaczenie filmów jest w jakikolwiek sposób inne metodologicznie niż tłumaczenie prozy i innego rodzaju tekstów.
To jest strasznie ciężkie pytanie, dlatego że wiesz, film, który jest jakby do szerszego odbiorcy, Musi mieć na tyle prosty język, żeby trafić właściwie do każdego. Więc dawanie wszelakich ozdobników typu zaliwżdy, drzewiej, onegdaj nie ma kompletnie sensu, co sprawdza się bardzo często w poezji, co się sprawdza w literaturze, więc dodatkowo to musi być bardzo, bardzo syntetyczne. Czyli nie ma znaczenia, że masz na przykład, nie wiem, 15 słów wypowiedzianych od bohatera w momencie, kiedy on to powie w ciągu 2 sekund, więc musisz się w tych 2 sekundach zamknąć.
No właśnie, ten stereotyp dotyczący Włochów w Polsce pokutuje do dzisiaj, że oni strasznie dużo i strasznie szybko mówią. I ty to musisz przetłumaczyć jeszcze dodatkowo tak, żeby miało jak najmniej słów?
Primo, to nie jest stereotyp. Oni mówią faktycznie bardzo dużo i bardzo szybko, pomijając to, że połowę rzeczy oni wyrażą gestami. Wiesz co, no ja się muszę zamknąć w określonym po prostu czasie, tak? Ja nie mogę przedłużać, no sam wiesz, nie wyobrażasz sobie opcji, kiedy bohater skończy mówić, a jakby tekst trwa jeszcze przez następne 10 sekund, tak? To jest niedopuszczalne.
Czy włoski ma jakieś pułapki, na które szczególnie musisz uważać przy tego typu pracy? No, Anglicy mają swoje false friends, Niemcy mają między innymi trudną tą gramatykę z końcowym szykiem, gdzie trzeba doczekać cierpliwie do końca, żeby dowiedzieć się wreszcie, o co chodzi. No my brzmimy tak, jakby trzeć dwa kawałki styropianu o siebie, albo jakby się węże kłóciły. A jak to jest z Włochami?
Znaczy wiesz co, Włosi, no, głównym problemem jest to, że Włosi połowę wyrażą ci gestem. Co już jakby dla Polaka jest kompletnie nie do ogarnięcia, co on chce powiedzieć. Druga rzecz, no oni lubią tak sobie nie dopowiedzieć pewnych rzeczy. Poza tym, czy ja wiem, no oni nie mają też jakichś takich, oczywiście to zaraz powiem, że jakby jest rzeczą kompletnie przeciwną do tego, co ci powiedziałam na początku, tak, że włoski jest językiem skomplikowanym gramatycznie. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś takie, wiesz, ich język mówiony, oni się lubują w bardzo tak naprawdę niskim rejestrze, czyli oni mają mnóstwo jakichś takich dialektalnych słów, które wsadzają, co jest koszmarem tak naprawdę. Mają jakieś swoje slangowe wyrażenia, mają bardzo rozbudowaną frazeologię. Natomiast tak potwornych pułapek jak phrasal verbs angielskie, no nie, no błagam cię, nie.
Parę filmów miałaś okazję, paręnaście przetłumaczyć. Czy były takie, które sprawiały ci szczególną trudność, bo na przykład miały albo trudniejsze dialogi, albo miały wyjątkowo te dialogi durne, albo mądre?
Znaczy wiesz co, ja nie oceniam, czy coś jest durne, czy coś jest mądre. Po prostu siadam i tłumaczę. Natomiast z Do dzisiaj wspominam jeden film, który przysłano mi. Włączam go no, cudownie i nagle słyszę po prostu coś, co jakby nie przypomina kompletnie niczego, co do tej pory słyszałam. Domyślam się, że jest to dialekt. Jest to dialekt sardyński, który nie przypomina w ogóle języka włoskiego. No więc w panice dzwonię wtedy do mojego zleceniodawcy. Pytam, dodatkowo nie dostałam żadnych materiałów, dostałam sam film, więc pytam, jakakolwiek lista dialogowa. Mówi, w języku francuskim może być? Mówię, oczywiście, że może być. Po prostu no, to był pierwszy i na razie ostatni raz, kiedy ja nie rozumiałam nic poza poszczególnymi słowami.
Ratowałaś się kontekstem oraz francuskim.
No tak, po prostu oparłam się na francuskim.
Czy miałaś, nie wiem, jakieś gatunki, które sprawiły ci więcej problemu albo radości na przykład?
Ja się lubuję w horrorze, ale jako że Włosi ostatnio bardzo mało kręcą horrorów, przynajmniej nie bardzo one wychodzą poza włoskie granice. Nie, ja ogólnie bardzo lubię tłumaczyć filmy. Samo tłumaczenie filmu sprawia mi radość. I wiesz, ja jestem tłumaczem, który naprawdę lubi wyzwania, czyli jeżeli na przykład spotkam słowo, którego nie ma w języku polskim, muszę je stworzyć tak, żeby statystyczny odbiorca rozumiał, co chciałam powiedzieć, a jednocześnie, żeby zgadzało się to z tym, co mówi Włoch. To mi sprawia olbrzymią przyjemność. No i oczywiście, wiesz, żeby to się wszystko zazębiało i zgadzało. To jest chyba największa satysfakcja. Plus, żeby to naprawdę brzmiało dobrze.
Czytasz sobie sama napisy, które przygotowujesz do filmów albo listy dialogowe?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ja muszę sama sprawdzić, czy nie jest to za długie, nie jest to za krótkie, nie brzmi to sztucznie. Dodatkowo nie jestem obiektywna, więc też angażuję w to osoby, które znajdują się w pobliżu. Z góry wszystkich przepraszam za to. Tak. Dodatkowo no, złotą zasadą tłumaczy, która też tyczy się słów, tyczy się ortografii, tyczy się wszystkiego. Według mnie jest zasada: jesteś pewny na 100%, sprawdź dwa razy.
A powiedz mi, abstrahując od samych radości i smutków tej pracy, jeżeli chodzi o filmy, jeżeli chodzi o język włoski, to chciałbym cię jeszcze podgadać o to, jak wygląda sytuacja tłumaczy w ogóle właśnie włoskich, jeżeli chodzi o filmy, jeżeli chodzi o takie rzeczy, bo my jesteśmy zalewani jednak kinematografią anglojęzyczną. Dominuje i w kinach, i na rynku domowym, i każdym innym, nawet w streamingach, dominuje anglo- i amerykanocentryzm. Jak jest u ciebie z pracą? Czy masz dużo pracy?
Cóż, teraz to jest ten moment, kiedy się ciężko wzdycha i robi smutną minę. Nie, nie mam dużo pracy. Wiesz, to jest tak jak w każdej branży. No, są pewne nazwiska, które tak jakby są uznane. No i jakby otrzymują lwią część tego, co jest na rynku, a po części sam odpowiedziałeś sobie na to pytanie, prawda? W momencie, kiedy mamy zalew literatury, kina anglojęzycznego, no, włoski jakby stanowi pewien margines, tak? Z tego marginesu 95% weźmie tłumacz, którego nazwisko kojarzy każdy. Pozostałe 5% pozostaje dla jakichś takich małych króliczków gdzieś tam siedzących i czekających na okazję.
Z punktu widzenia tłumacza, niektórzy wybierają właśnie języki bardziej niszowe, ograniczone, bo po prostu kochają brzmienie tych języków i nie chcą iść z głównym nurtem. Inni wybierają niszowe języki, bo mają nadzieję, że właśnie tam będzie luka w rynku, którą uda się zapełnić i odpowiednio wiele zarobić. Czy włoski w ogóle jest niszowym językiem na rynku tłumaczeń i czy warto jest wybierać jeden z tego typu języków, czy rzeczywiście, jeżeli ktoś planuje w ogóle pracę w tłumaczeniach, to lepiej przykleić się do tych najpopularniejszych?
Znaczy wiesz co, no to jest bardzo ciężkie pytanie, dlatego że tak naprawdę pytasz mnie, czy wybierać między pasją, czy między tym, co się sprzeda tak naprawdę. Wiesz, no jakbym tak już zupełnie pozbawiona skrupułów, to bym, parafrazując pewnego znanego polityka, powiedziała ci, nie idźcie tą drogą, no nie idźcie drogą niszowych języków. Wiesz, no w momencie, jeżeli łapiesz się za coś, czego jakby nie ma, nie możesz się spodziewać, że to nagle rozkwitnie. Więc musisz się liczyć z tym, że po prostu w pewnym momencie nie będziesz mieć pracy. Natomiast wiesz, no ja uważam, że no, słuchaj, pasja jest pasja, no dlatego ja od 20 lat jakby, o nie, no właściwie 25, Boże, czas leci, zajmuję się językiem włoskim. I tak, można powiedzieć, że przy obecnym zalewie angielskiego głównie, tak, to już jest język niszowy. To już jest język niszowy. Ja nawet widzę, wiesz, w momencie, kiedy uczę studentów, język włoski jest na szarym naprawdę końcu, to jest czubek ogonka tego psa językowego. To jest angielski, hiszpański, francuski, niemiecki i gdzieś tam włoski dla pasjonatów.
Włoski powinien być chyba w miarę nam bliski. To jest przecież pogrobowiec łaciny, a my z łaciną pod rękę chodzimy.
Podwórkową chyba już teraz. Tego grobu jest bardzo daleko i naprawdę sami Włosi, jeżeli oni są zmuszeni uczyć się łaciny, są przerażeni. Znikły już deklinacje, znikły, włoski na przykład nie ma rodzaju nijakiego, więc dla nich jest to takie trochę dziwne, jeżeli ktoś nie może się zdecydować, czy z kurem, czy kurą, czy kogutem. Wiesz co, no szczerze, My byliśmy kiedyś nazywani Włochami Północy, bo bardzo dużo nas łączy, jeżeli chodzi o charakter z tą nacją, ale wiesz, no słuchaj, no nie po drodze nam, tak, nie po drodze nam, mimo to, że to jest jedna z ulubionych destynacji Polaków, jeżeli chodzi o wakacje, wiesz, zawsze się można jakoś dogadać, tak, czy angielski, czy gesty, czy nie wiem, palcologia, tak, pokazanie chcę to, tamto, siamto. Natomiast, wiesz, no, <clears throat> włoski używa się tego we Włoszech, więc jest to język, mówiąc brutalnie, mało opłacalny.
Jedne co to pozostaje sobie życzyć, żeby, nie wiem, tak jak w latach 70., 60. powrócił czas przebojów kina włoskiego do Europy i wtedy będzie lepiej?
Oby. Oby. Wiesz co, tak, to by było naprawdę, ja marzę o tym, żeby kino włoskie odrodziło się. Znaczy, wiesz, też trudno powiedzieć, żeby ono umarło. Pomyśl o filmie sprzed kilku lat, na przykład Wielkie Piękno, które było filmem absolutnie genialnym. I natomiast tak, ja marzę o tym, żeby się odrodził takie typowe włoskie giallo, ale to już chyba, korzystając z moich kolegów Czechów, to se ne vrati.
Czy masz jakieś swoje tłumaczeniowe marzenie? Coś, co bardzo chciałabyś przetłumaczyć, czy tekst, czy film, coś, na co chciałabyś mieć czas? No bo wszyscy borykamy się z tym samym problemem. Zalewem różnych projektów, które musimy zrobić i odkładamy do szuflady to, co byśmy chcieli zrobić. Ja każdego pytam, czy ma gdzieś tam w głębi swojej szuflady coś, co naprawdę chciałby, chciałaby zrobić.
Oj, Boże, wiesz co, trudno mi jest powiedzieć, dlatego że, wiesz co, przede wszystkim chciałam mieć więcej czasu tak naprawdę, żeby po prostu usiąść i tłumaczyć filmy. Naprawdę, po prostu tłumaczyć filmy. I wiesz, tak jak powiedziałam wcześniej, ja wezmę każdy gatunek. To jest każdy gatunek, coś w sobie ma, mnie cieszy każdy gatunek. Czy jest to film obyczajowy, czy jest to dramat, czy jest to film psychologiczny, czy jest to horror. Mnie cieszy, że ja mogę obcować z tym językiem, że mogę jakoś przekazać, że raz muszę, nie wiem, pokazać przerażenie bohatera przez to, co on mówi, a raz jego jakieś dysputy filozoficzne na temat życia. Chciałabym mieć chyba więcej czasu po prostu. I więcej pracy, no ale to już, wiesz, jakby była praca, czas by się znalazł, ale to już jest zupełnie inna historia.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie podcastu PRZEtłumacze i zapraszam na naszą kolejną rozmowę już za tydzień. Do usłyszenia.